Pamięci przyjaciół, którzy już są w krainie wiecznej wspinaczki. Bez was ta książka nie miałaby sensu. Słowo na początek. Co to za książkę, droga czytelniczko, szanowny czytelniku, daję wam do ręki? Trudno mi powiedzieć, ale pokrótce. Napisałem ją z jednej strony na znak protestu, bo inaczej pamiętam tamte czasy, a z drugiej z chęci wydania książki trochę innej niż te z literatury górskiej, które czytałem. Nie jest to opowieść o moich wielkich wyczynach, bo nie roszczę sobie pretensji do takowych. Bardziej o przyjaźniach, przygodach i wariactwach, z których o zgrozo byłem znany. Nie zabraknie żartu, ironii czy dystansu do samego siebie, a także do moich przyjaciół. Chciałem też w przystępny sposób przybliżyć atmosferę tamtego ciekawego czasu, tak jak ja to widziałem. Zatem w książce znajdziecie wspomnienia z najlepszego, a zarazem najtragiczniejszego w dziejach polskiego himalaizmu okresu. A zatem zapraszam.